Witajcie! W tym tutorialu objaśnię Wam jedną z nowych funkcji w systemie Windows jedenaście. Relatywnie nowych, ona już jest od jakiegoś czasu, ale jeśli pamiętacie czasy systemu na przykład Windows X P, Windows siedem, to jest to coś fantastycznego. A mianowicie jest to funkcja tworzenia wielu pulpitów. O co tutaj chodzi? Załóżmy, że jesteście programistami, programujecie coś, macie otwarty edytor kodu, macie otwarty program do grafiki, macie otwarty jakiś dokument z wytycznymi, macie otwartą przeglądarkę, terminal, macie otwartych mnóstwo okien, tak? Ja nie będę teraz tego tutaj wizualizował. Po prostu mam tutaj otwartą przeglądarkę, folder, coś tam jeszcze. I teraz ktoś Was prosi o wykonanie innego zadania, na przykład chce, abyście, e, napisali jakiś dokument, czy wypełnili jakiś arkusz, czy stworzyli prezentację. Zamiast robić sobie, y, dodatkowy bałagan w tym swoim małym <laughs> śmietnisku, że tak to nazwę, możecie sobie po prostu otworzyć to w nowym pulpicie, gdzie jest czysto, gdzie od nowa wszystko będziecie sobie otwierać, wszystkie programy do wykonywania danego zadania. Robimy to tym skrótem. Tu mamy pulpit jeden, podsumowuje się wszystko, co mamy otwarte w tym pulpicie. Naciskamy nowy pulpit, otwiera się pulpit dwa i tutaj teraz możemy sobie otworzyć, e, dokumenty, możemy sobie otworzyć arkusz. Przechodzimy na pulpit, możemy stworzyć pulpit trzy. Teraz babcia nas poprosiła o stworzenie przelewu, więc o zrobienie przelewu, więc nie będziemy tego robić tam, gdzie pracujemy, tylko tutaj sobie otworzymy odpowiednią fakturkę, maila i zrobimy przelew. I tych pulpitów można tworzyć bardzo dużo, ale oczywiście no tutaj może trochę przesadziłem, dla robienia przelewu nie ma sensu otwierać nowego pulpitu, ale dla wykonywania bardziej kompleksowych zadań jak najbardziej. Funkcja ta na pewno sprawi, że zaoszczędzicie sporo czasu i łatwiej będzie Wam się połapać we wszystkich oknach, które macie otwarte. I to chyba na tyle. Jeśli to wideo okaz-, Aha, przepraszam, jeszcze, jeszcze jedna rzecz, bardzo ważna. Wrócimy może na pulpit numer jeden, te pozostałe zamknę. E, może być tak, że nie macie tutaj tego skrótu dla wielu pulpitów. Oczywiście można sobie go łatwo włączyć. E, naciskamy prawym przyciskiem myszy na pasek zadań. Wchodzimy w ustawienia paska zadań i tutaj mamy widok zadań. On jest u mnie zaznaczony, więc to jest widoczne. Gdy go odznaczę, to znika. Są tu inne przydatne funkcje paska zadań, ale to jest już temat na inny tutorial. Jeśli to wideo okazało się dla Was przydatne, będę wdzięczny za subskrypcję mojego kanału. Dziękuję za uwagę.